Cześć siemanko, z tej strony Skitt. Omówimy sobie dzisiaj Conquesta. Jakie są plusy i minusy, szczerze, grania na easy, normal i hard? No tak naprawdę Was interesuje po prostu różnica, więc sobie głównie o niej dzisiaj porozmawiamy, a zacznijmy od tego, że mam dostęp po prostu do wszystkich trzech poziomów i dzięki temu mogę Wam pokazać różnicę, bo to Was interesuje, więc przedstawię Wam easy, jak wygląda, ponieważ na Dark Toalecie mogę grać tylko easy, na średnim koncie, na maluchu, na skicie JR mogę grać tylko normala easy. No i wiadomo, już tutaj średnie konto, jak i główne mogę grać harda i tam gram hardy, więc słuchajcie, jeżeli idzie o poziom easy, no to wiadomo, od 0 plus GP, czyli od samego początku macie easy dostępne, rekomendowane jest 700 KGP. Nie sugerujcie się tym i spokojnie róbcie sobie tego Conquesta, nawet jak macie mniej, macie 500, nawet 400, więc spokojnie możecie podejść i próbować sobie robić. Jeżeli chcecie spróbować normal, a nie graliście wcześniej easy, no to niestety zablokuje was ta możliwość zrobienia sobie tutaj normala, ponieważ musicie ukończyć easy. A więc znowu to samo, rekomendowany power jest 2 miliony GP, ale myślę, że spokojnie nawet z 1 milionem można tam spokojnie powalczyć. Dla was najważniejsza wtedy będzie pierwsza skrzynka. Jeżeli idzie o harda, no to już tutaj rekomendowane jest 5 milionów GP i wydaje mi się, że tak od 4 milionów na plusie, jeżeli ma się kilka dobrych składów, można już kombinować i wtedy walczyć na tym hardzie. Także tutaj też musicie ukończyć normal, żeby sobie podejść do harda. Nie musicie robić featsów. Wam, jeżeli chcecie od razu zaczynać od normala, po prostu bierzecie easy, lecicie wszystkie sektory, jak wam popadnie i się nie przejmujecie featsami. Zaliczacie cały sektor piąty, dziękuję, do widzenia, macie normal odblokowany na następny conquest. Także przejdziemy sobie teraz już do omawiania dokładnie, czym się różnią tak naprawdę tutaj rzeczy, bo sam wybór poziomu, no to wiadomo, muszą być pełne warunki spełnione. Więc słuchajcie, wejdziemy sobie, zaczniemy najpierw od najłatwiejszego poziomu, także od easy, więc przeskoczymy okienkiem sobie tutaj do... O, czekajcie, nie ta cyferka. Więc przejdziemy sobie do konta toalety. I tutaj, jeżeli idzie o, jak już widzieliście, zmieniały się obramówki oczywiście Giru, więc tutaj, jeżeli idą o bossów, to się nie zmienia, bossowie są wciąż tacy sami, więc tu finalnie tylko mogą się zmieniać walki. Najważniejsze zmiany to jest po prostu gear tych postaci. Dostajemy tutaj, wejdziemy sobie na pierwszy sektor i sami zobaczycie, to wygląda tak, że mamy tam gear, o, jakiś Mała zawiecha się złapała na BlueStacku, dobra. Więc jeżeli idzie o Gear, no to tam mamy to powiedzmy, tutaj mamy Vadera, który to może być Gear, no nie wiem, tak na oku weźmy od 4 do 6 tak naprawdę, ciężko teraz <laughs> określić to, bo nie mamy wglądu. No i tutaj powiedzmy Gear 7, 8 jest najwyżej, więc robi tutaj taką różnicę to. Niestety minus jest taki, jeżeli idzie o Easy, nie dostajemy części do reliktów, nie dostajemy datakronów, jakaś tam może mała waluta gdzieś tam wpadnie, ale niestety nie mamy tych dodatkowych walk na easy, żeby tutaj zdobyć sobie te części do robienia datakronów, więc jeżeli chcecie bawić się w datakrony oczywiście, a myślę, że każdy chce, bo to robi ogromną różnicę, musicie iść po normala, nie możecie się bawić w easy, więc jeżeli sami widzieliście o Gear, idzie o to. Teraz skoczmy sobie tutaj do poziomu na normalu, zobaczycie, jak wygląda to aktualnie tam. Więc jeżeli idzie o poziom normal, no to już tutaj widać od razu, mamy G12 na starcie, więc pierwszy sektor wejdziemy sobie, żeby zobaczyć, jak to wygląda. No i tutaj już widać różnicę, tak? Vader oczywiście też dostaje G12 na starcie. Tak samo pozostałe te osoby z teamu, to samo tutaj. No i to co najważniejsze, tutaj mamy dodatkową misję, dzięki której możemy zdobyć oczywiście tutaj z pierwszej skrzynki normal możemy datakrona sobie wyłapać, możemy wyłapać walutę, także od normala zaczynamy łapać sobie tutaj te wszystkie datakrony, jak i walutę i oczywiście wszystkie części, które są potrzebne, także to mniej więcej wygląda tak. Na hardzie myślę, że już się domyślacie, jak to wygląda, to różnicy oczywiście nie robi, ale już Wam pokażę. Różnica jest dosłownie tylko taka, że mamy tutaj Gear 13, więc no już piekielnie mocniejsze teamy. Więc tu dosłownie tylko tym się różni od normala. Jeżeli idzie o same sektory, one niczym się nie różnią tak naprawdę, bo walki to jest losowe, jakie teamy dostaniecie, to nie jest z góry ustalane, tak samo tutaj dobór oczywiście dysków, to wszystko jest loteria, nigdy nic, nikt nie ma tego samego, więc tutaj tylko dosłownie zmieniają się bossowie, zmieniają się oczywiście to, że mamy tutaj datakrony na easy, normal, oczywiście tutaj postacie też się zmieniają na dużo trudniejsze. No i teraz możemy przejść do takich dokładniejszych analiz, jeżeli idzie o różnice. Różnice są w sektorach, jeżeli idzie o walki bossów i mini-bossów. Mamy tutaj na przykład na hardzie. Musimy wygrać z użyciem Kylo, musimy oczywiście bez załogi UFU, czy tam Jedi i Sithów wywalczyć walki, tak? Więc tutaj się różni ta różnica. Teraz Wam pokażę, jak to wygląda na poziomie normal oczywiście.
Na normalnym poziomie, w sumie mogliśmy nie wychodzić z tych okienek. Na poziomie normal wygląda to w ten sposób. O, czekajcie, bo gra troszkę myśli. Jeżeli jedzie o mini bossa Vadera, tak? No i tutaj już macie zdecydowanie prościej, ponieważ wystarczy, nie musicie używać Kylo bez maski, żeby tutaj to zaliczyć, więc jeżeli idzie o to, tutaj to mamy tylko użycie oczywiście bez Sithów, bez Jedi i bez żadnych składu ma być UFU, czyli gramy czystkę totalnie po prostu. Jeżeli idzie o kolejne, czyli o Easy, no to w Easy jest chyba zdecydowanie prościej tak naprawdę, nawet szczerze nie pamiętam, wiecie, tyle kont to łatwo zapomnieć nieraz o tym, jakie różnice są. Jeżeli idzie tutaj o walki, no to mamy to samo, wygrać bez Sithów, bez Jedi, bez UFO, więc tutaj się to nie różni. Jeżeli idzie o walkę z bossem, tutaj w tym przypadku różnią też się featsy, tak? No musimy akurat tutaj wygrać z Benem Solo, Kylo Renem oraz Kylo Renem Unmasked, więc tutaj to samo, bez UFU, bez Jedi, bez Sithów, więc wygląda to mniej więcej w ten sposób. Jeżeli idzie o poziom normal, to chyba tych bossów, przynajmniej końcowych, z tego co pamiętam, nie do końca się różniły już te rzeczy. Bardziej o tych mini bossów chodziło, bo tutaj jak widzicie mamy featsy dosłownie te same. No i na hardzie, jak się domyślacie, będą dosłownie te same featsy. Nic innego nam tutaj się nie zmienia. Z wyjątkiem tego, że mamy inaczej zagrać tutaj z Benem Solo, co nie? I musi przeżyć. Nie macie tam możliwości, że jedna z danych z tych trzech postaci, tylko w tym wypadku już musi być Ben Solo, więc tu się różni tym. Teraz przejdziemy do featsów sektorowych. No i tutaj już mamy w tej sytuacji pokonać droidów 50 razy, droidami 50 jednostek mamy pokonać. Tutaj mamy oczywiście wygrać bez tanków 14 walk. Defense upa złapać 40 razy oczywiście i bloki ability nałożyć 60 razy. Tak to wygląda na hardzie. Teraz skoczymy na normala. To przedstawimy Wam, jak to tam wygląda przy okazji. Więc na normalu wygląda sytuacja w ten sposób, że mamy featsy. Mamy 3, nie mamy 4 do wykonania, teraz mamy 3 i mamy pokonać 35 jednostek droidami. Mamy pokonać 7 jednostek bez tanków zagrać, boże pokonać, zagrać bez tanków mamy 7 takich walk i defense upa złapać już tylko 20 razy, więc jest zdecydowanie prościej. No ale wiadomo, oczywiście, że nagrody będą się różnić, ale do nagród przejdziemy sobie spokojnie później. Teraz, jeżeli idzie o sektor pierwszy i oczywiście o featsy na easy, więc na easy sytuacja wygląda w ten sposób, że mamy dwa featsy i w tym wypadku mamy złapać defense up tylko 10 razy i 3 razy wygrać walkę bez tanków, więc zdecydowanie prościej jest to oczywiście możliwe dla wszystkich normalnych do zdobycia.
Także jak sami widzicie, te sektorowe różnią się dosłownie ilością tak naprawdę. No do sektora drugiego nie przejdziemy, ale domyślacie się mniej więcej już, jak to wygląda, więc przejdziemy do głównych featsów, żeby wam zaprezentować, jak one się różnią. No i tutaj w tym wypadku mamy 100 razy użyć tam postaci z Golden Challenge Patchem jakiś tam. To z automatu się samo robi, więc tym się tak dokładnie nie przejmujcie. Oczywiście tam są różne strony od Beat Dynasty'ego, gdzie możecie tam ogarnąć, jakimi składami różnymi robić te walki. No i mamy też 10 razy wygrać z Darth Talon bitwę, mamy 3 razy tutaj z trzema klonami wygrać walkę, musimy wygrać 10 walk z Feniksami, z użyciem oczywiście 5 postaci, nie możemy 4, 2 puścić, tylko musi być 10 walk pełnym składem i muszą być w nim tylko Feniksy. No i co, 25 jednostek pokonać z użyciem właśnie Cala Kestisa, Cere Junda oraz Jedi Knight Cal Kestis. Także to jest troszkę bardziej wymagające, bo to musi Cal zabić i musi Cere zabić. Nie może nikt inny, tylko koniecznie oni muszą, więc to może być troszkę trudniejsze do zrobienia. No i tutaj oczywiście możemy zdobyć sobie, kończąc Moving Forward, możemy zdobyć tam dysk odpowiedni i z tym dyskiem wystarczy, że wejdziecie jeden raz do walki i wygrywacie. Kolejna rzecz to jest wygranie 5 walk używając Wookiech samych, więc no, dla tych, co mają Wookiech, to mogą zrobić na easy, jest to wykonalne oczywiście. No i tak samo tutaj dostajecie kolejny dysk, którym wystarczy, nawet nie dysk, to był jakiś tam gadżet, który wkładacie do ekwipunku i wystarczy, że wejdziecie do walki z nim i macie zaliczony quest. Także tutaj widzicie, jak to wygląda, nie wygląda tak strasznie. No już zdecydowanie gorzej to wygląda, jeżeli idzie o kolejne konta, więc przejdziemy sobie teraz do postaci na normalu, może postaci do składów. Więc jeżeli idzie tutaj o normala, no to zobaczycie, już się troszkę punktowo różnią te rzeczy. Więc mamy już w tym wypadku 200 pokonać jednostek tym Golden Challenge Patchem. Mamy 200 walk z Darth Talon wygrać. I tutaj tak samo mamy 20 już walk wygrać używając klonów. I tutaj musimy wygrać 10 walk już nie samymi Feniksami. Tutaj już musimy mieć Kapitana Rexa, Choppera, Ezrę, Herę i Kanana. Co jest dość już dużym utrudnieniem, ponieważ wiadomo, że tutaj G12 mamy, no to jest zdecydowanie trudniej to walczyć, co nie? Następnie mamy tutaj, jeżeli idzie o pokonanie jednostek przez Kala, Cere i JKCK, więc 50 jednostek musimy rozwalić. Już jest zdecydowanie trudniej to zrobić, no ale dostajemy tutaj ten item, o którym mówiłem wcześniej. No i dobra, dalej. No dalej to już wiemy, tak? Bo musimy wykonać moving forward, czyli właśnie tutaj z pokonaniem jednostek. To samo już tutaj mamy 10 jednostek Łukiego do pokonania, więc jest troszkę więcej do robienia. No i ostatni feat się nie różni. A jak to wygląda na hardzie?
Także na hardzie to wygląda w ten sposób, że mamy tutaj jeszcze więcej rzeczy do robienia mamy, co nie? I dobra, słuchajcie, eventy główne, fitsy, boże, eventy. I mamy 250 jednostek do pokonania. W tym przypadku musimy 40 walk wygrać już nie Darth Talonem, a musimy Malgusem wygrać. I do tego 40 walk klonami musimy wygrać. 20 walk z użyciem Feniksów, ale właśnie Kapitanem Rexem, Chopperem, Ezrą, Herą, Kananem. 100 jednostek do pokonania właśnie Kalem, Cir i oczywiście JKCK. Do tego, no tutaj już się nie różni, do tego mamy tylko 20 jeszcze jednostek, boże, 20 wygranych walk łukimi, także różni się to wszystko tylko ilościowo, jeżeli idzie o główne fitsy. Fitsy sektorowe, Easy ma po prostu ich troszkę mniej, jeżeli idzie o fitsy właśnie normala, to mamy to tak pośrednio zrobione, co nie? I dobra, teraz przejdziemy sobie do tych nagród. Jeżeli idzie o same nagrody, no to tutaj się różni. Zacznijmy sobie od tego najmniejszego konta, czyli od Easy. I słuchajcie, jeżeli idzie o Easy nagrody. O kurczę, wyszedłem z Conquesta. Dobra, troszkę myśli, bo mam 3 instancje włączone i troszkę nie wyrabia chyba. No ale okej, dobra, to tylko po to, żeby było łatwiej pokazać wam mniej więcej te różnice, więc trudno, musimy to przeboleć chwilowo, że troszkę dłużej myśli. Więc jeżeli idzie o same nagrody, czyli za samą skrzyneczkę, bo nie interesuje oczywiście was to, bo nagrody, jeżeli idzie o to, to zbytnio się nie różnią, to może ilościowo się różnią, nigdy do tego za bardzo się nie przyglądam. Skrzynki wiadomo, będziecie mniej dostawać, tak? Jeżeli idzie o te części na easy, na normal i na hardzie, ale was wszystkich interesuje ostatnia skrzynka, czym się różni, tak? Ale my sobie możemy spokojnie omówić. Pierwsza skrzynka, jak wygląda na easy. No dostajemy jakiś tam Gear, jedną skrzynkę, dostajemy drugą skrzyneczkę z Gearem, dwie sztuki, 200k oczywiście tutaj waluty, no i dostajemy jeszcze 4 części do ulepszania, jeżeli idzie o umiejętności. Widzicie, tak dawno tych fioletów się nie widzi na oczy, że człowiek zapomina, co to jest. No i dobra, jeżeli idzie o kolejne rzeczy, czyli mamy w tym wypadku to poziom normal, to zobaczymy sobie, jak to wygląda na normalu oczywiście.
Oj, nie ficy, jeszcze raz wcisnąłem, co nie trzeba. Więc jeżeli idzie o tutaj nagrody, no już widzicie, że się różni, jeżeli idzie tutaj o górę, mamy statki, tak? Mamy tutaj taką różnicę, troszkę więcej tych części wypada i pierwsza skrzynia wygląda troszkę inaczej. Kurczę, ja omówiłem drugą, dobra, to przejdźmy do drugiej, bo tutaj się zaczyna różnica tak naprawdę. No i dobra, tutaj widzicie już na normalu mamy dodatkowe części, oczywiście jeżeli idzie o macy do datakronów. Mamy 5 shardów do statków, mamy G12 skrzynkę z girem, jedną sztukę, no i tutaj mniejszy gir, dwie, łącznie 3 skrzynki, 400 k waluty, 200 k waluty do datakronów. Dostajemy żółte umiejętności, dostajemy jedną zetę, no i tutaj oczywiście części do robienia tych slajków, jeżeli idzie o mody, więc tutaj już widzicie, jest zdecydowanie większa różnica. Teraz tak, jeżeli idzie o harda, no to już tutaj się domyślacie, że będzie na pewno zdecydowanie lepiej, będzie więcej nagród. Dlatego pokażę Wam mniej więcej po prostu różnicę przy tych samych skrzyneczkach, a potem pokażę Wam po prostu ostatnio, mówię, każdej skrzyneczki też nie ma co specjalnie omawiać, więc to była druga skrzynka. No i w tym wypadku, jeżeli idzie już o drugą skrzynkę na hardzie, mamy 30 shardów Malikosa w tym przypadku, 15 shardów do statku Malaka. I teraz tak, jeżeli idzie tutaj, mamy 20 części do robienia slajk, jeżeli idzie o oczywiście relikty, boże slajk, do ulepszania modów, boże modów, Jezu, widzicie, pląta mi się język. 20 części do robienia po prostu reliktów, 20 drugich części do robienia reliktów, 20 kolejnych części do reliktów, 40 do kolejnych reliktów, 15 do reliktów. Mamy 3 już części do datakronów, jeżeli o to idzie. Mamy tutaj już łącznie 4 skrzynki, tak? Tylko że jest tym bardziej, że tutaj z iniektorem mamy dwie skrzynki, mamy G12 plus oczywiście dwie skrzyneczki. G12 dwie skrzyneczki dostajemy, tutaj mamy kolejne dwie skrzyneczki z niższym girem, 1,8 miliona waluty, 900k waluty do datakronów, 10 żółtych do umiejętności oczywiście rzeczy, no i 5 zetek, no i tutaj mamy do części do slajków, do modów. Także już różnica jest ogromna, no i teraz zejdziemy sobie od góry do dołu, także lecimy na sam koniec, na ostatnią, najważniejszą skrzyneczkę dla wszystkich. Także na końcu, jeżeli idzie o harda, dostajemy 90 shardów do Malikosa, 30 do statku Malgusa. Boże, ja mówiłem wtedy Malaka, to jest statek Malgusa, sorry. No i dostajemy, no tutaj mniej, tak? Możecie się zastanawiać, dlaczego dostajemy w ostatniej skrzynce 20, 10 tych, a w drugiej skrzynce dostajemy 20 tego, 20 tego i więcej innych. No niestety, tak to jest zaprojektowane, że teoretycznie piąta skrzynka wypada też lepiej, bo dostajemy więcej giru, dostajemy więcej części do datakronów może niekoniecznie, ale do reliktów właśnie, więc No niestety, coś za coś, tutaj dostajemy dużo więcej shardów, co troszkę bardziej jest opłacalne niż jednak dostanie więcej tego Giru czy tych części do datakronów, więc datakronów, reliktów i modów, więc tutaj na tym się nie skupcie, że dostajecie więcej, tam mniej. Więc tak jak mówię, dostajecie, no już tutaj dostajecie ważniejsze części tak naprawdę do reliktów, które ciężej jest robić, to tutaj już też naprawdę elektrum też dość ciężko się robi, więc to są bardzo ważne rzeczy. Kolejne rzeczy, no to mamy już tutaj dosłownie też trzy części do datakronów, bo takie tylko używamy. Tutaj oczywiście do reliktów wszystkie dostajecie części po troszku, dostajemy no mniej skrzynek niestety, bo jedną skrzynkę z injektor G12 plus jedną skrzynkę G12, jedną skrzynkę z mniejszym girem też jedną skrzyneczkę, dostajemy 2,8 miliona kasy, 1,4 miliona kasy za oczywiście datakrony, 10 do umiejętności żółtych, no i 5 zetek, no i oczywiście też części do slajków modów, więc tutaj to tak wygląda, jeżeli idzie o harda. Przejdziemy sobie teraz do normala. I jeżeli idzie o normal, to sprawa wygląda aktualnie tak. Skoczmy sobie do tej czerwonej skrzyneczki. No i czerwona skrzyneczka. No już tutaj widać od razu przeskok tak naprawdę. Mamy 25 shardów, jeżeli idzie oczywiście o Malikosa, 15 do statku Malgusa. No i tutaj aż takiej różnicy nie ma. Nie dostajemy tego niebieskiego itemu, jeżeli idzie do reliktów. Nie dostajemy też Aero Magnifera, czy jak on się tam nazywał, który często z Challenger Pita wypadał zawsze. Zinbada nie dostajemy, czy jak też tam nazywa, nigdy nie pamiętam tych nazw. Dostajemy za to resztę Giru, tak naprawdę, jeżeli idzie o relikty od Chromium lub Electrium nie dostajemy jeszcze tamtego drugiego, więc no niestety, dostajemy troszkę mniej, no ale ci, co robią normala, no to starają się o to walczyć, tak? No i dostajemy części do datakronów, dostajemy no więcej skrzyneczek, jeżeli idzie, niż w porównaniu do harda, no ale no nie ma sensu skakać do normala, żeby robić więcej skrzyneczek. I pozostałe rzeczy się nie zmieniają. Dostajemy tak samo zetki, walutę troszkę mniej, no i oczywiście części slike do modów. Jeżeli idzie o easy, to w tym wypadku wygląda to następująco. W easy mamy taki szkopułek mały, że dostajemy tutaj tylko części do nawet dwa itemy tak naprawdę do reliktów i to te, które dość łatwo się jeszcze zbiera nawet, powiedzmy. Dostajemy parę skrzyneczek oczywiście z Girem, nie dostajemy injektorów, dostajemy tutaj samą walutę. Jeżeli idzie o kredyty, dostajemy tutaj żółte, dostajemy fioletowe i żółte do umiejętności, nie dostajemy zetek niestety. No i tutaj oczywiście mamy części do slike modów.
No i teraz tak, wasze będzie pytanie takie, czy jeżeli skończyłem easy, czy ma sens robić dalej easy, czy przeskoczyć na normal? Powiem tak, jeżeli idzie o to robienie, lepiej zrobić jedną skrzynię na normalu. A dlaczego? Ponieważ jak sami widzieliście, co my tutaj mamy, teraz wam pokażę, jak wygląda skrzynka normalna z pierwszego podejścia. Właśnie dlatego też na koniec zostawiłem te skrzynki z pierwszym poziomem, dlatego przeskoczyłem do dwójek od razu. I teraz tak, jeżeli macie możliwość podejścia, próby zrobienia sobie tego normala, no to robicie sobie ten normal. O, strasznie mieli. Dobra, ale to dlatego, że 3 instancje, on strasznie dużo pamięci pożera. Dlatego zazwyczaj gram na jednej instancji teraz, nie na trzech. Dobra, słuchajcie. No i tak, mamy skrzynkę pierwszy normal, tak? I ona teoretycznie nie wygląda lepiej, tak? Ktoś by powiedział, ale osiągnięcie drugiej skrzynki nie jest takie trudne na normalu i sami widzicie tu różnicę. Dostajemy na starcie z pierwszej skrzynki od razu części do datakronów. Oczywiście tutaj jest ten gear gorszy, bo nie dostaniemy tego G12 i tak dalej. Dostaniemy mniej waluty, ale dostaniemy jedną zetę, także tu musicie sami sobie pogłówkować, czy wam chce się robić easy, czy chcecie po prostu zrobić normal, jedną skrzynkę i mieć z głowy. Powiem tak, warto próbować podejść wtedy do tej drugiej skrzynki, bo myślę, że wtedy na spokojnie możecie sobie to osiągnąć. To nie jest jakiś tam straszny problem, żeby to zrobić, więc tutaj mówię, różnica była taka, że kiedyś pierwsza skrzynka normal była taka jak easy, więc tu się troszkę zmieniło, troszkę oddają, żeby easy zachęcić, że dają jakieś tam więcej skrzyneczek, dają na przykład, nie dają zety. Dlatego to się tym różni. A jeżeli idzie o różnicę między normal hard, a jeżeli idzie o, Boże, normal a hard, no właśnie. Jeżeli idzie o różnicę tej skrzynki, pierwszej a ostatniej na normalu, no to już sami widzieliście, jak wygląda na normalu ostatnia skrzynka, dostajemy shardy, tak? No jeżeli idzie o harda, no to oczywiście wiadomo, że tak kolorowo nie będzie. Już wam to demonstruję, tylko wyłączę jedną instancję, żeby... O kurczę, nie tą chciałem wyłączyć. Dobra. I słuchajcie, jeżeli idzie o pierwszą skrzynkę harda, no to ona wygląda następująco. Dostajemy 25 shardów, 15 shardów do statku, dostajemy tutaj oczywiście rzeczy. Datakrony, do datakronów dostajemy też rzeczy, dostajemy do reliktów rzeczy, dostajemy do modów, dostajemy skrzynki. To jest pierwsza nagroda. I jeżeli idzie o harda i easy, Boże, o harda i normal, to te skrzynki wyglądają prawie identycznie. Dlatego jeżeli masz możliwość robienia sobie harda, no to jak najbardziej podejdź do harda, zrób pierwszą skrzynkę i masz tak naprawdę całą robotę z normala wykonaną. Także tutaj możesz spokojnie do tego podchodzić, no ale jeżeli idzie o easy, No to już tutaj jest wasz wybór, co nie? Możecie spróbować jeden raz i porównać to chyba sobie u siebie możecie tak naprawdę najlepiej, bo jeżeli ja bym miał wybierać między easy a normal, wybrałbym normal i próbę zdobycia drugiej skrzynki, bo daje ona więcej niż maksymalna na easy. Jeżeli mam możliwość podejścia do harda, biorę harda. Pierwsza skrzynia jest identyczna, a nawet może ciut lepsza, biorę harda. Zawsze pamiętajcie, jeżeli osiągnęliście max i macie możliwość podejścia do normala, podchodzicie do normala. Jeżeli macie możliwość podejścia do harda, podchodzicie do harda. Pierwsza skrzynia zawsze będzie lepsza niż ta skrzynia ostatnia z danego sektoru. Więc śmiało próbujcie, nic na tym nie tracicie. Jeżeli stracicie, no trudno. Musicie wtedy wiedzieć, macie wtedy pewność, że na pewno nie jesteście jeszcze w stanie tego osiągnąć, ale robiąc harda, jeżeli macie kilka składów, bez fitsów, bez skupiania się na głównych fitsach, na tych pobocznych sektorach, możecie osiągnąć trzecią skrzynkę. To samo jak robicie na normalu, też spokojnie możecie pewnie piątą skrzynkę, może czwartą skrzynkę bez fitsów osiągnąć, czy to samo na easy. To nie są jakieś trudne rzeczy, jeżeli o to idzie. Wiadomo, mi jest łatwo mówić, bo mam dużo składów i tak dalej na hardzie. Ale mówię o hardzie, grając na normalu, na easy, spokojnie można to osiągnąć, nie mając składu. Właśnie tu macie u mnie ten plus. Mamy różne poziomy, mamy różne konta, więc na każdym etapie gry mogę coś tam podpowiedzieć, coś mogę doradzić, czy mogę właśnie porównać, jak wyglądają te conquesty. Mam nadzieję, że Wam to się przyda, bo często pytacie właśnie o te skrzynki, o różnice, o jaki jest poziom trudności i tak dalej. Mam nadzieję, że ten filmik Wam pomoże w tym i będziecie z niego korzystać. Także pamiętajcie, jeżeli macie możliwość pierwszej skrzyneczki złapania wyższego poziomu, bierzcie i to róbcie, walczcie o tą skrzynkę, nie bawcie się w maksa, jeżeli macie grać na niższym poziomie. Tyle ja mam wam do powiedzenia. Trzymajcie się, na razie i powodzenia w sezonie.